Iga Świątek niemal doprowadziła do zawału swoich kibiców, co zdecydowało o zwycięstwie Polki. Czy aktualnie mamy do czynienia z najmocniejszą polską drużyną w historii Billie Jean King Cup? No to był absolutny thriller. Najpierw Magda Linette, która w bardzo długim pojedynku, w bardzo zaciętym pojedynku, ale jednak odniosła fantastyczne zwycięstwo. Potem Iga Świątek, która przy drugim secie myślę, że wiele osób dostawało już takiego lekkiego zawału serca. Tak czy inaczej, Polki z dwoma zwycięstwami pokonują Hiszpanki. Coś fantastycznego, naprawdę piękny dzień dla polskiego tenisa. A pojedynek Magdy Linette był bardzo długi, bardzo zacięty i bardzo wyrównany. Iga Świątek mierzyła się z 12. rakietą na świecie Paulą Badosą. Oczywiście rankingi nie grają. Paula Badosa 12 na świecie, ale jak niesamowicie odbudowała się od połowy sezonu do teraz. Przeszła ogromną drogę. Iga Świątek z kolei miała przecież tę dwumiesięczną przerwę i tak naprawdę WTA Finals było takim pierwszym przełamaniem się, wyjściem do gry turniejowej. W trakcie tego spotkania Iga Świątek popełniała bardzo wiele błędów. W drugim secie szczególnie było to widać. Jednak to, co wyróżnia Igę Świątek na tle innych zawodniczek, to ogromna wytrzymałość. I to było widać już w trzecim secie, kiedy Iga Świątek wygrywała 6-1. To nie była łatwa gra. W tym secie również wiele mogło się wydarzyć. Jednak Paula Badosa słabła, a Iga Świątek, nawet był taki moment, kiedy Iga jeszcze zjadła banana i dopiero wychodziła na kort. Gdzieś, nie wiem skąd, ale w tej dziewczynie jest mnóstwo energii, mnóstwo siły i ogromna wola walki. Kiedy były krótkie takie wymiany zdań między nią a Dawidem Celtem, widać było, że jest absolutnie skupiona na grze. Dopiero kiedy wygrała mecz, wtedy na jej twarzy pojawił się uśmiech, wtedy można było powiedzieć, że blokady losujące zostały zwolnione i wkroczył ten dobry humor, to znaczy odpuściło napięcie, odpuściło to skupienie, a przyszedł dobry humor, więc w tym meczu było widać, jak bardzo Iga Świątek jest skupiona na zwycięstwie. No dobra, ale jednak pogoda popsuła ten kalendarz. Przede wszystkim dlatego, że Polki miały grać w środę. Z powodu powodzi, z powodu ulewy zagrały dopiero w piątek, co oznacza, że mają zaledwie kilkanaście godzin na to, żeby stawić czoła Czeszkom. To, co jest dla nas dobrą informacją, to to, że nie gra kontuzjowana Muchowa, no i wypoczywająca już na wakacjach Barbora Krejcikowa, z którą Iga Świątek rozprawiła się na WTA Finals, ale trzeba też pamiętać, że był to niezwykle trudny i zacięty mecz. Dobrze by było, gdybyśmy z Czeszkami wygrali 2-0. Jeżeli tak się nie stanie, czeka nas pojedynek w deblu, a tutaj już mogą być problemy. Problemy to jest mało powiedziane. Jest niewielka szansa na to, że w deblu sobie poradzimy. Przede wszystkim Czeszki mają Katarinę Sinakową, czyli liderkę rankingu gry podwójnej, co oznacza, że pokonanie Czeszek w deblu będzie no wręcz Historycznym zwycięstwem. Tak czy inaczej. Po raz pierwszy od 14 lat pokonaliśmy Hiszpanki. Już mamy do czynienia naprawdę z wielkim wyczynem. Po raz kolejny zakwalifikowaliśmy się do ćwierćfinału, czyli już mamy do czynienia z kolejnym dużym wydarzeniem sportowym. Co dalej? Na razie nie należy zbyt daleko wybiegać w przyszłość, tak więc do tego jeszcze będziemy wracać. Natomiast zwróćmy jeszcze uwagę na to, że z jednej strony problemem jest to, że Polki mają dosłownie kilkanaście godzin na regenerację, z drugiej strony Czeszki dopiero zaczynają, w związku z tym jeszcze nie są wprawione w tę grę turniejową. No, Czeszki zwracały na to uwagę, że wcale nie odczytują tego jako korzyść, że mecz Polek został przełożony ze środy na piątek. To jest sport, tu oczywiście wszystko może się wydarzyć, ale widać, że Iga Świątek jest w naprawdę dobrej dyspozycji, jest zadowolona ze swojej gry, no i widać absolutnie tę zaciętość, widać tę wolę walki i obyśmy też zobaczyli to w pojedynku z Czeszkami. Czepiać się nie będę, chociaż jest to zabawne, bo ostatnio media obiegły również taki krótki filmik, na którym Iga Świątek trenuje i Daria Abramowicz stoi przy korcie i podaje piłki. Nie znam się na tym, ale mam takie wrażenie, że jednak trener przygotowania psychologicznego, czy trener przygotowania mentalnego, nie wiem, czy powinien się zajmować podawaniem piłek, nie wnikam. No jest to po prostu jakiś zabawny element, który pojawił się w mediach, dlatego warto odnotować. Dla nas to oczywiście jest duże wydarzenie, ponieważ Iga Świątek gra z orzełkiem na piersi. Myślę, że dla samej Igi również jest to bardzo prestiżowe i jest to ważne wydarzenie. Myślę, że też jest to podziękowanie również w stronę Dawida Celta, który wspierał ją, kiedy Iga Świątek poszukiwała nowego trenera, kiedy miała dwumiesięczną przerwę, a mimo to cały czas była w trakcie treningów. Idze nie towarzyszy Wim Fissette, czyli nowy trener. To dlatego, że mogłoby dojść do konfliktu interesów. Wim Fissette pojawi się później, dopiero na turnieju tym pokazowym w Abu Zabi i jak sam mówi, dopiero od grudnia zacznie tak bardziej trenować z Igą i wprowadzać nowe elementy. To, co teraz obserwujemy, to po prostu fajna dawka sportu, fajna dawka emocji i przyznam szczerze, że w trakcie tego drugiego seta pod sam koniec no to już miałem taki lekki stan przedzawałowy. A wy jak oceniacie dyspozycję Igi Świątek? Jak myślicie, jak poradzi sobie w meczu z Czeszkami? No i czy będziemy świętować wejście do półfinału?